Witam, witam i o zdrowie się pytam, z tej strony Krasek, a to jest kolejny odcinek z serii Młody Gospodarz na mapie Mazowiecka Nizina. Dzisiaj będziemy oto na tym polu siać nowym nabytkiem, trochę taki nowy, trochę ubazgrany, ale był myty. Soję będziemy tu siać, tak. A tak, bo B, bądź siewnik. Nie da się. A, czekajcie, bo... O! O i wszystko działa jakby... Jak chciała. O, co załączymy. I jest. Tamten siewnik się sprzedało, bo tamten to był... No nie można było tak siać, tym to się sieje normalnie. Zarąbiście bym powiedział. No bez znaczników wziąłem, na razie nie miałem pewnie... O! Mam 19 tysięcy. A w poprzednim odcinku miałem na minusie, ponieważ zrobiłem sobie misje różne sąsiadów. Sobie tak pojeździłem po sąsiadach, porobiłem sobie takie misyjki i mam hajsik. To bardzo dobrze, bo... Czy te? Nie no, to jest chyba dobrze się jeździ. Może by mieć te pieniądze? Z nawozów nie będzie odcinka. Będę robił co drugi sezon, tak jakoś, że będą nawozy. Trzy. Co jeszcze? A, tam The Farmer pisał pod ostatnim odcinkiem, że jak to z tymi świńmi, zaraz pokażę. Bum, bum, bum. O. To tak. O, trzeba wody dodać. Że to się trzyma niby do 600 kilo. Nie wiem, czy świnia ma 600 kilo. Ona powinna już być wywieziona na swoje kilo. Albo to jest po prostu stara, a będzie się... Czy to potrzebny jest knur do tego, czy co? Nie wiem, tu pisze, że... Shit!
Dobra, nic się nie stało. Wow. Co jest? Jadź. Dobrze jest. S. Żeby one się rozmnażały, czy co? Przecież one będzie od 600 kilo, to myślę, że krowa ma. To jest 800 tam, nie wiem. Nie wiem, czy się tu nie pomylił ten farmer. Ale jeżeli tak, to by dziwnie było. Kurna, świnia 600 kilo to no by wyglądała jak krowa. No to, nie wiem. O, mam już połowę pola zasiane. Tym to jedzie się siewnikiem. W następnym odcinku, następny odcinek to będzie chyba już żniwa. Przeskoczymy sobie. I w następnym odcinku też będzie nowy nabytek. Będzie dobrze. Jedziemy. Żeby fajnie wszystko. Ciekawe, czy jest jakiś taki no ten agregat, czy jakoś się to nazywa, że podłącza się do niego siewnik. Prawo się, czy co? Ciekawe, czy jest w kolorze zielonym. Takim, to nawet trzeba poszukać na OLX. Zobaczyć. Oczywiście do 60, bo na to, żeby nie ciągło tego. O. Bardzo dziękuję za subskrypcje wszystkie też. Bo tam widziałem, bardzo serdecznie pozdrawiam. Riot Triple wziął, sprawdził mapę, powiedział, że o, taka jest, bardzo dobra. Wziął, bardzo dobra robota. No. No i po tym filmie dużo subskrypcji przybyło, więc fajnie, fajnie, fajnie. Pozdrawiam wszystkich nowych.
6 minut, ty, to będzie najkrótszy odcinek w wszechświecie. Naprawdę. Nie no, nie wiem, co tu zrobić. Może coś jest tu do wywozu. Zaraz. Ciekawe, kiedy pszenicę, ale to zimę się chyba pszenicę bierze. A właśnie z tymi słupkami tam. Słupki działają dopiero, jak przejdzie jeden sezon. Tak, znaczy tak mi się wydaje przynajmniej. Gdzie te słupki są? Słupki są tu. No pszenica była tu najlepsza. No właśnie. A bo to jest na normalny. Tu jest najlepszy soja. Ale to przed żniwami soi będzie. Czy tak nie sprzedam tej soi, bo ja co ja 4 tony sprzedam? Nie opyla się. Poczekam, jak te soje będą, bo tu soje są na 1,20, więc będzie tu grubo i na tym polu, o, tu jest też soja na 1,20, tu jest 1,20, to jest 95, czyli tak mi się, to jest pszenica i tu też jest pszenica. Raz, dwa, trzy, cztery, mam 5 pól, tak? O żadnym chyba nie zapomniałem. Ty, ale dlaczego tu jest? Co tu się zrobi? Czy widzicie to? To jakby nie było posiane. Czekaj. No 0 te, ale... Soja, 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 soja. To jest soja. Soja? Tu nie ma soi. <gasps> Ty, co tu się zrobiło? Czy to jeszcze raz muszę przejść kultywatorem, czy jak? Gdzie jedziesz do tyłu? Ja pierdziu. Tam nie ma soi posianej w ogóle. No to fajnie by było. W tym... Czekaj. Tam, gdzie był nawóz rozsiany, to tam nie ma soi. Tak przez przypadek się wzięło. Kurde. Nie wiem, co się trzeba zrobić. Ale... Jest 10 minut. Dobra, to zrobimy tak. O! Ten siewnik to ja tu przy krzakach zostawię. O! Nie to, to. Bo jak tu trzeba będzie jeszcze raz to robić, to będzie dopiero jazda. Dobra, jedziemy. Teraz weźmiemy sobie świnie na te godziny. Tak, o, a tego nie widzieliście. Kupiłem beczkę. Beczunia. Dyszla trzeba przyciągnąć. Ale coś ten dyszel nie chce iść. O, o, poszło. Albo to... Czekajcie. Odsunę się. O, jest, dobra. On ma ciężko z tą wodą. A, czy tu jakieś... O! Pęży nie było podpięty, o! Wszystko wiadomo. Teraz trzeba... Oj, pikuś.
No ma taki skręt. Ta 60. No weź. I teraz się... Najpierw to trzeba by było otworzyć drzwi, co? O. Tam kostków jak coś to nie ma. I wziąłem sobie, bo na sezonie to... Nie o to, że... Bo z tamtego save'a musiałem przeteleportować, a belków nie chciałem się typować. Mogę przerzucić jakiś plik, widziałem tam. Ale on coś mi... A, już wiem co. Kurnik wtedy w innym miejscu stał. I wtedy on by mi bugował. O! O! Pięknie, patrzcie. Se leci. Oj, nie ten. To mam, to bardzo dobrze. Teraz trzeba przymknąć bramę. I... O. I tak stoi. No i fajnie. Dobra, zgaśmy to. Tam... O właśnie, a co z jajkami? Co z jajkami? Z jajuszkami? Jaja. Albo to jest to większa cena, bo nie wiem, bo teraz jest jakaś duża. Ale to się zobaczy. To jest tak, to jest już przetepane. Dobra, będziemy. Karmienie świnek. O. No jeszcze jeden worek, ale nie wiem, czy ten jeden worek się tu zmieści. O, tutaj jakiś leży, to poprawmy sobie, żeby było. O. I... O właśnie, dobra, to połóżmy i...
O. Jak coś, to tu słomę się bierze też. Tu jest taki trigger odtąd dotąd. Więc tu słomę można dać. O, dobra, perfekcyjnie. Dobra, więc pożegnamy. Uj, trzeba zamykać takie rzeczy, o. Więc pożegnamy się w tym stylu, więc zostaw subskrypcję, łapkę w górę oraz napisz komentarz. Więc do następnego, cześć!